Już kilkanaście transportów z różnego rodzaju darami wyjechało z Ostrzeszowa do objętej działaniami wojennymi Ukrainy. To efekt ofiarności mieszkańców powiatu, a także wielkiego zaangażowania i nakładu pracy ze strony pracowników Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie i harcerzy Związku Harcerstwa Rzeczpospolitej. Zakrojona na szeroką skalę akcja pomocowa ruszyła pierwszego dnia rosyjskiej agresji i trwa do dzisiaj, nic nie tracąc ze swej początkowej energii.
Za wszystkie dary mamy wielkie, wielkie podziękowania. Do Drohobycza jak pojechaliśmy, to byliśmy pierwszą pomocą. W innym miejscu usłyszeliśmy, że miasto ich nie, im tyle nie pomogło, ile darów dostali z Ostrzeszowa. Byliśmy, znaczy dary, które były kierowane, to był i Kijów, Lwów, Kamieniec Podolski, Żytomierz, Drohobycz. W niektóre miejsca kilkakrotnie. Szykujemy kolejne transporty.
W Drohobyczu byliśmy w szkole, tam jest Polska Sobotnia Szkoła, taki oddział w liceum. Mają tam osoby ewakuowane z tych terenów wojennych i zasilaliśmy ich w najbardziej potrzebne dla nich produkty jedzenia, chemia, śpiwory, karimaty, koce, to co na ten moment jest tam najbardziej potrzebne, po to, żeby też zabezpieczyć te osoby uciekające.
Uczestnicy transportów nie kryją, że przekraczając granicę z Ukrainą, zaczynają odczuwać pewne obawy, zdają sobie sprawę z podejmowanego przez siebie ryzyka.
Jakaś obawa zawsze jest, jakiś strach się pojawia, no bo tak naprawdę nie wiemy, tak, w którym momencie syreny zawyją i co się będzie działo.
Reakcje Ukraińców są jednak najlepszą rekompensatą za te chwile niepewności podczas przejazdu przez zagrożone rosyjskim atakiem tereny.
Oni są naprawdę bojowo nastawieni przede wszystkim, bardzo bojowo nastawieni. Są bardzo wdzięczni za pomoc, ale pomimo tej całej sytuacji w nich jest też taka duża pogoda ducha. Oni ciepło witają, są bardzo serdeczni, tak, i gościnni. Pomimo tego, że teraz zajechaliśmy, pojechaliśmy do Drohobycza, oni zaproponowali nam, żebyśmy zostali, oprowadzą nas po mieście, pokażą tutaj najfajniejsze miejsca w Drohobyczu. Także to, tak, jeszcze byli gotowi na wycieczkę. <laughs>
Transporty to jednak oczywiście nie wszystko. Znacząca część zebranych darów trafia do uchodźców, którzy docierają do powiatu ostrzeszowskiego. Według aktualnych danych zarejestrowano ich już około siedmiuset czterdziestu, w tym blisko trzysta czterdzieści dzieci. Część z nich trafia bezpośrednio pod opiekę Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Zanim znajdą inne lokum, mogą przebywać w specjalnie wydzielonych i zaadaptowanych pomieszczeniach w siedzibie P C P R. Z możliwości tej skorzystało jak dotąd ponad dwadzieścia osób.
Osoby, które przybyły do nas z Ukrainy, mają możliwość z tych rzeczy zgromadzonych, z tych rzeczy, które nam społeczeństwo Ostrzeszowa, powiatu ostrzeszowskiego dostarczyło, Jest bardzo duże zainteresowanie, bardzo dużo osób przychodzi i, i naprawdę tej pomocy potrzebuje. Na tą chwilę yy, najwięcej widzimy zapotrzebowania na kaszę gryczaną, olej, yy, proszki do prania i płyny do naczyń.
Podziękowania za okazane wsparcie przybierają różne formy. Oto jak swoją wdzięczność postanowiły okazać dzieci aktualnie przebywające w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie.
Tak, no mamy, <laughs> tak jak panowie zauważyli, mamy pięknie przystrojone drzwi w P C P R-ze, w podwórzu, tam właśnie, gdzie jest to nasze mieszkanie dla osób z Ukrainy. Ale takich sygnałów było dużo, bo w tych darach, które dzieci tu przynoszą, polskie dzieci, to też, bo to akurat jest przygotowane przez dzieci z Ukrainy, mhm. które tam goszczą, ale też dzieci, które, polskie dzieci, które przynosiły z rodzicami różne dary, też przychodziły z takimi różnymi obrazkami, symbolami. W darach przekazanych też zdarzają się obrazki od polskich dzieci dla dzieci ukraińskich.
Co ciekawe, pomoc dla Ukraińców płynie nie tylko od Polaków. Kilka dni temu do Ostrzeszowa dotarły cztery wielotonażowe transporty z Bawarii w Niemczech. Dary wypełniły pod sufit osiem dużych pomieszczeń w magazynie użyczonym przez jednego z miejscowych przedsiębiorców.
Również pan Hoja z Grabowa, który też przywiózł rzeczy, dwa tiry z Niemiec i otrzymaliśmy w czwartek, tydzień temu, tir odzieży nowej z fabryki niemieckiej pod Gdańskiem.
Jak się dowiedzieliśmy, Niemcy zaoferowali kolejne transporty bezpośrednio po świętach wielkanocnych. Mimo upływu czasu chęć do pomocy nadal jest ogromna.
Jesteśmy bardzo, bardzo wzruszeni, bo jest bardzo duży oddźwięk społeczny, tak jak zresztą Państwo widzicie. Mimo że mnóstwo osób przewinęło się przez tą salę i mnóstwo osób z pomocy skorzystało, to wcale tych rzeczy nie mamy mniej. I przy tej ilości transportów, jaka poszła właśnie już na Ukrainę, nie? To widać, że jednak oddźwięk społeczny jest bardzo duży.
Dary wciąż można dostarczać do sali gimnastycznej w budynku byłej szkoły rolniczej na ulicy Zamkowej dwanaście. Pracownicy P C P R pełnią tam dyżury od poniedziałku do piątku w godzinach trzynasta osiemnasta, a w sobotę od czternastej do siedemnastej.